Tu elevators from Poland, teraz mamy tutaj windę niemarkową znowu. Wellmaxs. Idziemy na piętnaste. Wow! czterysta kilo. Nie wiem, ile osób, bo tu nie pisze. Dziwny dla niemarkowy syf nie ma dzi- e, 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 muzyki. Dobra, jesteśmy na piętnastym piętrze.
Potem się pojawia desant z na Siriusa.
Dobra, jest ta druga winda, ta duża winda. Teraz jest sześćset trzydzieści kilo. Dobra, idziemy na pierwszy i skończymy nagranie. Winda jest troszkę duża, jak widzicie. Winda jest taka sama, tylko jest sześćset trzydzieści kilo. osiem osób, a nie wiem, jaka to była winda, bo tu nie napisałem. Może też osiem osób, ale może mo, mogłem być... Yy, mogło być źle, ale dobra. To wina jak na... Nie powiem nie Mark taki brzydki, ale jest taki brzydki. I jesteśmy na, na pierwszym. Wysiadamy. No i cóż, to tyle.